Przepraszam, już poprawiam wszystko, ale siemano, z tej strony D J Clipper, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft P E. Dobrze, to zaczynamy. Nazywamy świat, oczywiście Survival. Aha, i tamten odcinek też jeden nagrywam, ale mi w ogóle nie wyszedł. Nazwiemy go D J YouTube. Bardzo mi nie wyszedł, ponieważ dałem na old, więc no, świat to się za długo nie pogenerował. Jak, jak zapewne wiecie. Co to znaczy old? Stary, ale dobra. Czekajcie, tylko wam tak zrobię troszeczkę, wiecie, tak żeby było tak ładnie dla was, bo to wszystko dla was robię. Uuu, teraz jest tak. Jeszcze tutaj coś damy. Może moją gumkę. Gumka za gruba. Dobrze, już zaczynam. Tak, już się nie denerwujcie. Już zaczynam. O, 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 jeszcze tutaj coś napiszemy. Góry. Wielkie. Okej. Wielkie góry, proszę, wielkie góry. Wielkie góry. Siemanko, to moja twarz. Siema, siema, siema. Teraz będziecie widzieć przynajmniej, czy jestem happy. Czy jestem so. No z ile nam się ten świat buduje? Już półtorej minuty filmik trwa. No, dokładnie to minutę i czterdzieści? Gdzie ja się zrespiłem? Aha! Myślałem, że w wodzie, a to jeszcze sam się świat nie wygenerował. Czy są wielkie góry? Nie ma wielkich gór? To chyba jakieś szale... Czekajcie. Czy to ten? Tak! Nie ma wielkich gór, ale jest piękna, wielka łąka. Tak, to jest jeszcze lepsze tereny. Więc jak będziecie chcieli mieć taki sam świat jak ja, wpisujcie wielkie góry. Pamiętajcie, przez U zamknięte. Tniemy drewno. Okej. Wszystko ładnie. Ten odcinek początkowy będzie trwał pięć minut. No, starczy tyle. A drugi już będzie dłuższy, wiadomo. I czy mam na tym koncie robić coś poza odcinkami? Na przykład może coś, wiecie, iść do cave'ów, coś zdobyć. Chyba że pomyślicie, że cheatuję na przykład diaksy, to ja tego nie będę robić. Tu ma, widzicie, jaki teraz jestem. Jaki teraz jestem. No, uśmiechnięty, więc wszystko widzicie, okej.
Yy, I czy będzie w ogóle... Jak będzie drugi filmik? Będzie, wrzucę w ogóle drugi filmik, gdy pod tym filmem przez tydzień <laughs> będzie trzydzieści łapek w górę. Pewnie dacie radę. Czy na razie nie mam ani jednego widza, ale na pewno ten odcinek podbije miliony. Bo jestem takim profesjonalnym youtuberem, który nawet nie ma Mobizena zainstalowanego, który nawet... Znaczy ma zainstalowany. Później wam pokażę, ale nie umie się im obsługiwać. Naprawdę, napiszcie w komentarzach, czy ten... Normalnie umiem, bo mam już plugin, to wszystko. Ale kurczę, no. Wiecie, to jest, nie chcę się kombinować, nie chcę się przy tym siąść, podłączyć się pod komputer, wejść na tą stronę internetową. To jest, według mnie to, to jest takie dziwne. No to tu będzie nasz teren. Idziemy dalej ciąć. Wow, przepraszam, przepraszam. Jak coś widzicie, to mów. A, widzicie, widzicie, okej, widzicie. Tak, to mi tylko P S P troszeczkę zasłania, bo P S P mi podpiera. <laughs> Wiem. I na P S P też możemy oczywiście nagrywać. To nie ma problemu. Dwie sobie zrobiłem, bo one się szybko kończą. Sobie nie myślcie, co ty robisz, po co zrobiłeś dwie, tylko drewno traci. Myślałem, że się noc robi. Jest cztery i pół minuty teraz. No, a ja to tutaj za dużo nie zrobiłem. No niech ta krówka sobie urośnie. A taki fajny miałem odcinek, tylko troszeczkę zawaliłem, bo miałem kamerkę, że dół był widać moje, co nagrywam, a serduszek nie było widać, więc to naprawdę też nie było fajne. A teraz górę lekko widać i tak według mnie będzie lepiej. I temsy też widzicie oczywiście. Ja myślę, żeby nie było tak, że itemsów nie widzicie. Tak powinienem nagrywać, ale coś mam taki nierówny dzisiaj teren. Chciałem poprawić na początku odcinka, ale nie wyszło mi. Okej. Widzisz, jaką ta siekierka się już, już ma tyle, a diaksowa pięćdziesiąt razy tyle. Stanął przede mną Bóg i tak do mnie rzekł: cudzych bogów przede mną nie będziesz mieć. Już myślałem, że mam Treehopera. Kiedyś to załadowałem, ale na tablecie. Nie, to było na telefonie jeszcze. A teraz mi się coś dzieje z Blocklauncherem. Zepsuł mi się. O, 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 widzicie? Teraz za dużo góry widzieliście. O, tak, o, będę musiał. Ja tutaj też nic nie widzę, więc jak nie widzicie drewna, to się w tym nie martwcie.
O, świnka, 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 dawaj mi mięso, dawaj mi mięso. Chodź tu. I co? I co biegasz? No i po co biegać? Jak jeszcze jeden strzał dostaniesz? Nie, jeszcze dwa. A? Jaki? Widzicie jaki? Co się stało? Nie, nie może mi się wyłączyć teraz. Dobrze, ja teraz skończę właśnie na tym. Tu mam mobizenka, widzicie jakby co. Tutaj wam pokazuję ładnie. Okej, to widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!